Dzień dobry moi drodzy, witam Was po raz kolejny w kolejnym filmie na temat diety ketogenicznej. A dzisiaj pomyślałem, nagram film o tym, jak przez dwa lata bycia w diecie keto zmieniło się moje podejście do odżywiania, jakie są teraz moje preferencje posiłkowe i produktowe i które produkty uważam za top keto produktów przez dwa lata mojego keto. I tutaj pewnie wiele niespodzianek nie będzie, ale muszę Wam powiedzieć, że jest takie coś, że na początku jak się przechodzi na keto, to wszyscy jesteśmy tacy podjarani, że o, możemy dobrze zjeść i o, możemy jednocześnie chudnąć. Wiele ludzi idzie w tę stronę, narażając się jednocześnie na krytykę bardzo wielu keto specjalistów, którzy rzucają kamieniami wręcz na oślep, kiedy słyszą słowa takie jak mascarpone, erytrol, ser, nabiał. Rzucają strasznie kamieniami na oślep, nie do końca wiedzą dlaczego, ale zachłystujemy się takim podejściem, że w keto można zjeść dużo dobrych rzeczy i mimo wszystko jednocześnie chudnąć. I teraz ja również przechodziłem przez taki etap, kiedy pokazywałem Wam w jednym z moich filmów, co jadłem na adaptacji, mój tygodniowy taki jadłospis z fitatu. Praktycznie każdego dnia w tym jadłospisie pojawiał się ser mascarpone, pojawiała się śmietana, e, pojawiała się karkówka, pojawiał się majonez. Teraz, po dwóch latach, mój jadłospis, moje żywienie wygląda zupełnie inaczej. I dlaczego tak jest? Jest tak dlatego, ponieważ, tak jak mówię, przez pierwsze pół roku zachłystujemy się tym, że możemy jeść różne fajne rzeczy, ale im dłużej jesteśmy na diecie keto, tym mniej nasz organizm potrzebuje takich rzeczy, przynajmniej mój organizm. Im dłużej jestem na keto, tym mniej woła mnie właśnie o jakieś desery, typu jakiś ser mascarpone, bita śmietana. O, bita śmietana, ile ja kiedyś jadłem bitej śmietany? Codziennie jedną, dużą śmietanę bitą ubijałem sobie. Nie jadłem bitej śmietany od roku chyba, jeśli, no raz u mojej mamy, ale tak, żebym sam robił, to nie robiłem jej z rok. Sera mascarpone nie kupuję w ogóle już, w ogóle nie mam na niego ochoty. E, karkówki, oczywiście karkówka nie jest niczym złym, po prostu mi się zmieniło, nie mam ochoty jeść tyle mięsa, to jest też ciekawe. Jem znacznie mniej parówek na przykład niż jadłem kiedyś, jem znacznie mniej majonezu niż jadłem kiedyś. Jem znacznie mniej słodzików niż jadłem kiedyś, znacznie mniej używam mąki migdałowej i tych wszystkich rzeczy, które kiedyś kupowało się po prostu w ilościach hurtowych i każdego dnia musiał być jakiś keto deser z jakimiś keto pierdołami. A teraz moje żywienie się znacznie uprościło, jest, czuję się na tym jedzeniu znacznie silniejszy, znacznie lepiej mi jest, moja odporność jest świetna, moje samopoczucie jest świetne i nie chodzę głodny. I powiem Wam, że to jest najtańsze i najszybsze jedzenie, jakie można zrobić. I teraz dobra, do rzeczy, bo trochę idę naokoło, idę naokoło, jak, jak pies do jeża podchodzę, ale tutaj chodzi o konkrety.
Moim produktem numer jeden na keto wciąż jest, będzie, było, jest i będzie stare, dobre jajko. Jajko, jeśli możecie mieć takie jajka bez pieczątki, e, z dobrych źródeł, no to jak bardziej powinniście takie jajko mieć. Jeśli nie możecie, trudno, no nie każdy ma dostęp do tego. Ludzie, którzy mieszkają w wielkich miastach, nie znają nikogo na wsi, mogą mieć z tym problem, to, to nie szkodzi, no po prostu jeśli możecie coś brać, co ma mniej chemii, to bierzcie coś, co ma mniej chemii. Jajko, słuchajcie, jajko ma w sobie wszystkie rzeczy, które my potrzebujemy. Jajko ma tłuszcz, jajko ma białko, jajko ma aminokwasy, jajko ma witaminy. Z jajka można zrobić wszystko. Można jeść jajko samo, można jeść jajko e, surowe, niektórzy nawet znam ludzi, którzy lubią surowe jajka jeść. E, z jajka można zrobić jajecznicę, można zrobić jajecznicę z czymś, można zrobić omlety, można zrobić naleśniki, można zrobić zapiekanki, można zrobić tarty, można zrobić ciastka, można zrobić ciasto, można wszystko z jajek zrobić, z jajek, wszystko można zrobić z jajek. Jeśli do tych jajek się doda jakieś rzeczy typu ser, to można zrobić placki fajne. Jeśli się do jajek doda trochę jakiejś tam migdałowej mąki, to można zrobić jakieś fajne na przykład yy, ciasto, można zrobić cuda na kiju z jajek. E, pasty można robić, można jeść je na twardo, na miękko. No przecież nie muszę wam mówić, co można robić z jajek, nie? Dlatego jest to produkt numer jeden. On jest łatwo dostępny, można go kupić w każdym sklepie. On jest relatywnie tani, ponieważ dziesięć jajek kosztuje około, nie wiem ile w sklepie, bo ja kupuję na rynku ekologicznym. <laughs> Takie jajka, wiecie, załatwiam ze wsi. Ale w sklepie podejrzewam, że taki dziesięciopak jajek kosztuje około dziewięć do dziesięciu złotych. Powiedzmy, że dziennie na śniadanie, jeśli jemy omat, zjadamy pięć jajek. Ja zjadam czasami trzy, czasami sześć. Średnio wychodzi takie cztery pięć jajek dziennie. Za dyszkę macie śniadanie na dwa dni. To nie jest dużo, prawda? Tym bardziej jajecznica. Jajecznica jest tak zapychającą potrawą dla mnie, że jak ja zjem jajecznicę z pięciu jajek rano, to potem jeszcze zjadam jakiś mały, jeden naprawdę mały posiłek i nie jestem głodny przez cały dzień. Więc jajka są też bardzo sycące, są bardzo odżywcze, mają świetne makro, mają komplet witamin i są absolutnie najlepszym produktem, nie tylko na keto uważam, ale też poza keto. Trzeba jeść jajka, polecam jeść jajka, uwielbiam jajka i zostają moim topem. Drugi produkt. Drugi produkt, z którym jajka idą świetnie w parze za rączkę, uwielbiają się nawzajem, jest to masło. Ja akurat ostatnio przesiadłem się na masło, to jest akurat duński lurpak, ale też bardzo dobre jest masło irlandzkie, można kupić na przykład w Lidlu. I no masło też bardzo dobre tłuszcze. Oczywiście można sobie klarowane, jeśli ktoś lubi. Ja na przykład nie lubię za bardzo klarowanego masła, wolę takie masło zwykłe, ale to jest kwestia gustu i tam kwestia innych przekonań. Teraz co jest na drugim miejscu, albo to na trzecim? No, jajka z masłem są na pierwszym. Na drugim miejscu Tutaj się może zdziwicie, bo pewnie każdy pomyśli, mięso, na pewno żresz dużo mięsa, bo na keto się przecież tylko żre mięso i nic więcej. Zadziwię Was. Im dłużej jestem w keto, tym mniej spożywam mięsa. Eee, oczywiście spożywam je nadal, ale nie w takich ilościach, jak spożywałem je jeszcze rok temu czy półtora roku temu. Eee, teraz tak naprawdę najbardziej, i wiele osób może zacznie we mnie rzucać kamieniami za to, ale mi to służy i to lubię, są sery. Nabiał. Ja uwielbiam jeść sery. Uwielbiam jeść sery typu cheddar, uwielbiam jeść sery typu Radamer, Maasdamer, uwielbiam jeść twarde sery na przykład z mleka owczego, uwielbiam sery pleśniowe, albo jakieś tam brie, camemberty, gorgonzole. Uwielbiam sery i bardzo dużo jem różnych serów. Oczywiście to nie jest tak, że zjem kilogram sera naraz. Zdarzy mi się zjeść dwieście gramów sera naraz. Zdarzy mi się zjeść trzysta gramów sera w ciągu dnia, ale to jest maks, więcej nie zjesz. Bardzo lubię sery i e, bardzo często łapię się na tym, że robię sobie na przykład jajecznicę e, i do tej jajecznicy właśnie biorę sobie chętniej niż e, jakieś mięso, chętniej biorę sobie kawałek sera. E, numer trzy. Numer trzy, poza jajk, jajka, masło, sery, to jest mięso. To jest mięso, ja bardzo lubię mięso, e, mięso kabanosy, mięso właśnie jakaś dobra kiełbasa. Czasami mam możliwość mm, również dostać ze źródła wiejskiego swojską szynkę wędzoną, czy też boczek. E, lubię mięso mielone, więc lubię robić sosy z mięsem mielonym. Lubię mm, oczywiście mięso wołowe, wątróbka. Ja wpisuję podroby również w mięso. To jem tak kilka razy w tygodniu, ale nie taki, w takich ilościach hurtowych. Raczej to mięso jest dodatkiem do głównego posiłku albo jest równorzędnie, równorzędną częścią. To nie jest tak, że jest trzy kilo mięsa i tam garstka czegoś innego, tylko raczej porówno jest mięsa, porówno warzyw, porówno na przykład, nie wiem, jajek, tak? E, zauważyłem również, i tutaj się bardzo wahałem, bo no, następnym miejscem po mięsie lub równorzędnym miejscem z mięsem są warzywa. E, I tutaj są różne obozy. Są osoby, które twierdzą, że w keto trzeba jeść bardzo dużo warzyw, są osoby, które twierdzą, że w keto warzyw jeść nie trzeba w ogóle. Jedna strona i druga ma swoje argumenty, ma swoje dowody na to, bo zarówno jedni i drudzy wyglądają świetnie, są nadal w ketozie i mają świetne wyniki. Więc to jest, wychodzi na to tylko i wyłącznie kwestia gustu. Ja lubię warzywa, lubię warzywa, yy, zawęziłem trochę te pule, powiem Wam. Trzymam się w kółko takich samych warzyw. Mam w lodówce zawsze jakiś szpinak, mam zawsze paprykę, Mm, lubię też od czasu do czasu zieloną kapustę. Oczywiście kiszonki typu kapusta kiszona, ogórki kiszone. Bardzo lubię oliwki e, i awokado, i cebulę do jajecznicy na przykład lubię sobie dodać. I powiem Wam, że jeszcze oczywiście takie zielone jak pietruszka, koperek jako dodatek do różnych e, sałatek czy, czy do różnych potraw. I tutaj by się to wszystko zamykało. I cukinia, jeszcze cukinia. Około dziesięciu warzyw, które jem właściwie na zmianę. Pomidory, szczególnie w okresie jesień, zima, wiosna, nie są dobre, więc odpuszczam pomidory. Jak już to kupuję jakąś pasatę pomidorową, która ma mało węgli do sosu albo coś w tym stylu, lub jem pomidory z oleju, które też bardzo lubię. I powiem Wam, że jeszcze jedna rzecz, e, która całkowicie mi się odmieniła, będąc na diecie ketogenicznej, jeśli chodzi o jedzenie, to są ryby. Ja zacząłem jeść całe mnóstwo ryb. Tak jak kiedyś ryby dla mnie właściwie mogły nie istnieć. Jadłem ryby właściwie tylko i, dlate-, tylko i wyłącznie dlatego, bo wypadało je jeść w święta Bożego Narodzenia i mama się namęczyła, żeby zrobić tam tego karpia, tego śledzia i te inne rzeczy, to wtedy tylko jadłem ryby. A tak przez cały rok dla mnie ryby mogły zupełnie nie istnieć. Dzisiaj jestem osobą, która naprawdę wchodzę do sklepu i zawsze wychodzę z jakąś albo makrelą, albo jakimś tam łososiem, albo jakimś tuńczykiem, albo jakimś śledziem. Byłem osobą, która nienawidziła śledzi. Całe moje życie, jak widziałem, jak to się śledzie, to mnie podchodziło do gardła. Dzisiaj jestem w stanie kupić wiadro śledzi i zjeść je naraz całe. E, także ryby. Ryby znacznie bardziej mi teraz smakują i naprawdę mam takie dni, że chodzą za mną śledzie i muszę jechać do sklepu i sobie kupić śledzie i zjeść śledzie. Nigdy w życiu czegoś takiego nie miałem. Podsumujmy. Jajka i masło. Taka esencja życia w keto. Na drugim miejscu u mnie jest nabiał, na trzecim miejscu jest mięso i warzywa, na czwartym miejscu będą ryby i na piątym miejscu będzie wszystko inne, czyli te wszystkie mąki migdałowe, rytrole, jakieś tam śmietany, takie rzeczy, które jemy od czasu do, albo na przykład takie gówno. Czasami mam ochotę, to jest Nut Whey, um, Hazelnut Choco. To jeśli ktoś lubi Nutellę, ale nie może jeść Nutelli, no bo jest na keto, to to smakuje jak prawilna Nutella. To jest jedyna rzecz, która smakuje tak samo jak Nutella, a ma znacznie lepszy skład, no i znacznie lepsze makro, bo tutaj netto węglowodanów jest tylko sześć gramów. A bardzo dobre, ale nie polecam przeginać, bo można dostać zawrotów żołądka, że tak delikatnie to ujmę. Ale jeśli mam właśnie ochotę na coś takiego jednorazowo, czy na przykład kupię sobie takie opakowanie i tam codziennie zjem jedną, dwie łyżeczki, no to to jest to piąte miejsce, gdzie się zawiera cała reszta, czerwone wino tam się zawiera od czasu do czasu, prawda, i jakieś różne cheat meale. W moim przypadku to jakaś tam paczka chipsów na przykład jest cheat mealem albo jakiś burger. Właściwie to tyle, nie mam innych cheat meali.
Także moi drodzy, dajcie znać, jak wam się odmieniło w ketozie. Dajcie znać, jak wasze żywienie wyglądało na początku, jak wygląda teraz. Jeszcze taka jedna moja porada. Nie bójcie się eksperymentować, jeśli czujecie, że nie macie już na coś ochoty. Na przykład kawa kuloodporna. Kawa kuloodporna to jest doskonały temat. Kiedyś na początku, o, wszyscy jak zaczynają ketozę, to po prostu kawa kuloodporna to jest numer jeden temat i wszyscy uważają, że to jest absolutna podstawa diety ketogenicznej. Tak nie jest. Ja kawy kuloodpornej nie piję od półtora roku w ogóle i żyję i mam się świetnie. A jeśli nie lubicie na przykład oleju kokosowego, nie musicie go używać. Możecie znaleźć sobie coś, co lubicie. Jeżeli nie lubicie na przykład podrobów. Ja nie lubię, ja lubię tylko wątróbkę, ja nie lubię golonki na przykład. No wiem, dziwnie, nie? Ale nie lubię. Ja nie lubię jakiegoś tam szpiku, ja nie lubię serca, nie lubię kurzych łapek. Mnie to obrzydza i tego nie zjem, jak nie będę musiał. Ale wątróbka to jest coś, co jestem w stanie zjeść i jest nawet dobre. Dlatego nie musicie robić na siłę tak, jak ktoś wam mówi. Nie musicie, nie ma jednej tylko takiej drogi, że o, będę jadł jak ten, co to je, to będzie wszystko w porządku. Możecie sobie tą dietę dostosować pod siebie. Nie bójcie się zmieniać, nie bójcie się słuchać tego, co podpowiada wam wasz organizm i wszystko będzie dobrze. Moi drodzy, mam nadzieję, że ten odcinek miał dla was jakąkolwiek wartość. Jeśli nie, to przepraszam bardzo i dajcie znać w komentarzu, dlaczego nie. Jeśli wam się podobał, to również dajcie znać w komentarzu, dlaczego wam się podobał i napiszcie, o czym jeszcze chcielibyście posłuchać. Ja tymczasem żegnam się z wami, dziękuję serdecznie za uwagę i wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrowia w nowym roku życzę. Trzymajcie się ciepło. Cześć.